Dzień dobry, witajcie. Zachwyceni naturą w niedzielny poranek, może blisko południa. Kolejny raz chcemy Wam pokazać, jak pełne wiedzy i takiego życiowej mądrości jest podejście Hipokratesa, który mówił, że żeby jedzenie było lekarstwem, a lekarstwo jedzeniem. To jest to, co jest bazą naszych poczynań, tego wszystkiego, co robimy i czym się chcemy z Wami podzielić. Codziennie tu na miejscu, a co tydzień właśnie na live'ach. Witaj, Wiesiu.
Dzień dobry, bardzo serdecznie witamy, pozdrawiamy.
Cześć.
Przy kufelku soku z selera naciowego. Zachwyceni naturą witają. W naszym programie, można powiedzieć, witariańskim, ale też takim prozdrowotnym, uwzględniającym w ogóle wiele procesów i możliwości naturalnych i nie tylko
Jest ok.
które wspomagają <clears throat> nasze <clears throat> zdrowie i nasze funkcjonowanie naszego organizmu. Także w otoczeniu tutaj jabłek, papryki, pomarańczy, kiszonek i wielu, wielu innych produktów.
I tego, co przygotowujemy właśnie z tych warzyw, owoców, czyli tu w tym wypadku słodkości, czyli placuszki, tarty, strucla, deserki. Właśnie to są gotowe dania przygotowane z tych właśnie produktów.
Tak, a ponieważ mamy okres przedświąteczny, to myślę, że dzisiaj tutaj Ania chce kolejny raz przedstawić tą ofertę menu świątecznego, bożonarodzeniowego, również przedstawić te aspekty zdrowotne i te wartości, które <clears throat> przynosi nam tego typu jedzenie, ale w ogóle też podejście do <clears throat> własnego organizmu i do procesów, którymi możemy spowodować, że organizm się sam uleczy i jest w stanie się oczyścić, być energetycznym, energicznym <clears throat> i że odporność organizmu funkcjonuje w długim okresie, w bardzo długim okresie czasu w życiu i nie borykamy się z jakimiś problemami zdrowotnymi, nie musimy <clears throat> jeść tabletek i po prostu Wizyty u lekarza w zasadzie są na zasadzie kontroli, sprawdzania, ewentualnych badań kontrolnych i w ten sposób można być naprawdę szczęśliwym, radosnym. No i tak w ogóle w perspektywie życia myśleć optymistycznie, pozytywnie, <clears throat> bo kiedy człowiek jest zdrowy, czyli w zdrowym ciele też zdrowy duch, wtedy też to myślenie o jakichś celach życiowych, planach staje się bardziej realne. I tak właśnie żywienie, to co mamy na talerzu, jest powiązane bardzo mocno z naszym życiem, z naszymi codziennymi wyborami. I to właśnie w tym momencie chcemy w tych wyborach pomóc, żeby dojść do jak najlepszej sytuacji z organizmem. Między innymi jeszcze dzisiaj też chcemy wspomnieć o płukaniu ust olejem kokosowym, ale nie tylko, ponieważ jest wiele osób, które tak jak w ogóle chcieliśmy też podziękować za wczorajsze wspaniale, wspaniałe tutaj spotkanie degustacyjne, bo bardzo wiele osób nas odwiedziło, było wesoło, były rozmowy. Myślę, że każdy też mógł swoje doświadczenia przedstawić. Naprawdę pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie i dziękujemy, że byliście, bo to też powoduje, że no, czujemy, że te nasze działania, to co robimy, ma sens i że warto to robić. Także bardzo serdecznie dziękujemy. Natomiast właśnie jeszcze mówiąc o płukaniu ust olejem kokosowym, czy w ogóle olejem na przykład słonecznikowym, najlepiej, żeby on był świeżo tłoczony tutaj, tak jak my tłoczymy, można też sobie zamówić, czy to będzie z czarnuszki, czy to będzie z dyni,
Z sezamu <clears throat> też świetny.
mogą być to też oleje mieszane na przykład, które właśnie w taki sposób holistyczny zadbają o jamę ustną, o to, żeby ten proces oczyszczania i odśluzowywania i wspomagania organizmu, pierwsze kroki rano, które czynimy, żeby właśnie był taki pełny.
No ja również chciałam podziękować bardzo wszystkim, którzy nas wczoraj odwiedzili. Najbardziej cieszy mnie to, że coraz więcej ludzi rozumie, że my jesteśmy takimi osobami, od których można coś Coś usłyszeć, czegoś się nauczyć, czegoś się dowiedzieć, co każdy w swoim życiu może w jakimś tam elemencie sobie wprowadzić. Także to nie jest tak, że wszyscy muszą jeść tylko i wyłącznie na surowo i tylko wyłącznie tak jak my, tylko obserwując nas, coraz więcej osób widzi, że właśnie przesuwając pewne proporcje, jeżeli chodzi o jedzenie, eliminując to przede wszystkim, eliminując trucizny, bo tu mówimy o takich truciznach, które powszechnie są znane, papierosy, narkotyki i tak dalej, ale tu mówimy również o jedzeniu, gdzie dużo osób nie ma świadomości, że na przykład do gorącej herbaty, praktycznie do wrzątku, wkładamy miód i cytrynę i liczymy na to, że to nam pomoże.
I połączenia.
To nam nie pomoże, a różnica polega tylko na tym, że ta temperatura musi być dużo niższa, żeby nie zniszczyć działania miodu i cytryny. Więc u nas wczoraj również była herbata z hibiskusa, który jest przeciwbakteryjny, przeciwzapalny. Do tego były dodany cynamon, goździk, kardamon, które również wpływają pozytywnie na odporność i do tego była cytryna z miodem, ale oczywiście ta temperatura tej herbaty była taka, że po wypiciu takiej herbaty wszystkie te składniki, które są w tym napoju, działają na nasz organizm pozytywnie, więc o tym myśmy tu rozmawiali, o tych niuansach, o tych szczegółach. Nie każdy z nas jest alfą i omegą i wychowaliśmy się w różnych miejscach, ale najbardziej cieszy to, że coraz więcej osób jedno od drugich chcą się czegoś nauczyć. My również bardzo często się spotykamy z osobami, od których my się uczymy. Bardzo dużo różnych szkoleń, różnych wykładów, różnych wyjazdów, na których my się uczymy tego, jak w życiu prywatnym, normalnie, właśnie między innymi tak jak z olejem kokosowym. Postawiłam tutaj świeża dostawa, świeżutki, pachnący, na zimno pozyskany, nierafinowany, w żaden sposób nieoczyszczany, naturalny, pyszny, bo dużo osób to potwierdza, że bardzo pyszny olej, <clears throat> czyli coś, co w naszym życiu jest na stałe. No i dlaczego? Wczoraj właśnie takie rozmowy się toczyły z wieloma osobami. I było tak, najczęściej było tak, ja nie mam czasu, bo tam mam inne jakoś rano co innego robię. No robiłam tam chwilkę, robiłam raz i starczy, albo dwa razy. Czyli tu od razu się pojawia i właśnie te szczegóły polegają na tym, że płukanie czy ssanie oleju, różnie to jest nazywane, powinno być kontynuowane cały czas. To jest tak, jak ktoś by umył raz zęby i za 10 lat powiedział, nie, no ja myłem zęby przecież, no 10 lat temu już więcej tego nie powtarzam. No to jakie ma znaczenie umycie zębów jednorazowo i kiedyś tam? Więc to samo jest z olejem kokosowym.
Czy właśnie sezamowym, czy słonecznikowym, do tego jeszcze dojdę, ale w każdym bądź razie olej kokosowy dlatego my polecamy i bardzo dużo też lekarzy już poleca, a Ayurveda już od 3000 lat poleca. Słuchajcie, tyle czasu trwa właśnie nieprzerwanie właśnie to płukanie ust olejem, dlatego że przede wszystkim dbamy o jamę ustną, przyzębie, wszelkie paradontozy, problemy z dziąsłami i tak dalej. Dlatego olej kokosowy, bo tam jest kwas laurynowy. Jego jest tam prawie 50% tego objętości oleju to jest kwas laurynowy. A on rewelacyjnie działa przeciwzapalnie, przeciwwirusowo i przeciwgrzybiczo i mamy już tu rozwiązane, to nie jest żadna wiedza tajemna, to po prostu są badania, że jeżeli olej laurynowy działa leczniczo, kwas laurynowy, dobrze, fajnie, że mi podpowiadasz, kwas laurynowy działa leczniczo, i w jaki sposób?
Kwas laurynowy.
W związku z tym, jeżeli cokolwiek się w ustach dzieje, jakiekolwiek bakterie, wirusa, ale dotyczy to również zatok, dotyczy to nosa, dotyczy to gardła, również tego, że na języku są punkty, które są powiązane z nerkami, z jelitami, z żołądkiem, w ogóle z całym naszym organizmem, czyli 20 minut płukania ust olejem kokosowym powoduje, że my się pozbywamy tych bakterii, tych wirusów. To powoduje, że jest ładniejsza cera, powoduje lepszą energię, powoduje regulację w całym organizmie. Są badania bardzo poważne na temat wychodzenia z różnych sytuacji, a ja nawet nie mówię o tym, ja tylko mówię o tym, że my codziennie możemy w tym małym zakresie zadbać o swoje zdrowie, a ogromne mamy potem efekty, jeżeli chodzi o całościowo nasz organizm. 20 minut, dlatego że te 20 minut jest potrzebne, żeby właśnie krew była przepompowana, żeby błony śluzowe, że tam to wszystko po prostu tak funkcjonuje, że przez te 20 minut z tego całego naszego organizmu, z ust i z tych wszystkich okolic, gdzie się normalne siedlisko mają, a już w momencie, kiedy odporność spada, to już w szczególności jest tam dużo różnych patogenów. Więc płuczemy 20 minut. Jeżeli coś się stanie, bo czasem jest tak, że ktoś kichnie, zacznie kaszlać i podrażnia to, co tam w ustach jest, to lepiej jest jeszcze wypluć to i kolejną dawkę nowego oleju i dokończyć te 20 minut, żeby to zadziałało konkretnie i tak, jak powinno. Czyli codziennie, niezmiennie, żeby stało się to naszą rutyną i wtedy zobaczycie, jakie są efekty rewelacyjne z tego oleju. A jakim olejem? Ja polecam ten, który my mamy, ponieważ wielokrotnie na warsztatach, które zaczynamy właśnie od płukania ust olejem, słyszymy, że ten nasz olej jest przepyszny, to właśnie od Was to mamy te informacje, że jest przepyszny, że właśnie przyjemnie się płucze, że jest to takie komfort. A jeżeli ktoś by miał problem z olejem kokosowym, to wstawia inny olej. Ja kiedyś płukałam usta olejem z oliwek, bardzo dobry jest olej ze słonecznika i super jest olej sezamowy, więc zamiennie spróbujcie, co Wam najbardziej odpowiada, żeby ten ranek był przyjemny i żebyście po wypluciu tego oleju i po wypłukaniu wodą, wymyciu pastą bez fluoru, żebyście poczuli to, co my czujemy. Po prostu tak jakby normalnie rześkie powietrze w ustach, bo zęby są gładziutkie, te przestrzenie międzyzębowe oczyszczone, po prostu zupełnie coś innego. A wartość dodana to jest taka, że nie ma nieprzyjemnego zapachu z ust, bo to jest dużym problemem, nawet czasami ludzie pięknie wyglądający, widać, że dbają o siebie, że są młodzi, że są, wydaje się zdrowi, a zapach z ust jest po prostu nie do przyjęcia i dlatego ten olej kokosowy i tu w wypadku również dodatkowo jeszcze goździk powodują, że nie ma tego problemu. Polecam, bo dzięki temu inaczej też jesteśmy postrzegani przez środowiska, jeżeli jesteśmy osobami, które fajnie, fajnie wyglądają, energię dobrą mają, no i właśnie te wszystkie elementy pasują do siebie. Także tak a propos oleju kokosowego.
Ja to może tak trochę usystematyzuję, czyli Ania tam tak wrzuciła informację jeszcze o goździku, czyli <clears throat> kiedy już skończy się płukanie ust olejem kokosowym, wyplujemy ten olej czy inny olej. Oczywiście te oleje różnią się tym spektrum działania. <clears throat> My polecamy olej kokosowy, ponieważ on ma bardzo, bardzo szerokie spektrum działania ze względu na swój skład, który znajduje się w oleju kokosowym. I ten goździk miażdżymy ustami, właściwie zębami, bo rozgniatamy go zębami, natomiast namaczamy w jamie ustnej po to, żeby on właśnie, to są trzy powiedzmy goździki, które w jamie ustnej dodatkowo jeszcze tworzą takie, no, mają działanie septyczne i w przypadku oleju kokosowego go wypluwamy, a goździk możemy po zmiażdżeniu, po tym jak on już taki będzie rozdrobniony, można go połknąć i również ma świetne działanie na układ pokarmowy. No i tutaj jeszcze w przypadku <clears throat> dalszej procedury jeszcze wspomnimy o soku selera naciowego, ponieważ chciałem jeszcze taką informację tutaj przekazać, że na przykład osoby, które mają usunięty pęcherzyk żółciowy, bo to też takich osób jest sporo, <clears throat> to szczególnie ważne dla nich byłoby picie soku selera naciowego, dlatego że sok selera naciowego przede wszystkim bezpośrednio wpływa na oczyszczanie wątroby i <clears throat> ta sytuacja No, wspomaga tą tak zwaną dyspersję tłuszczów, <clears throat> którą normalnie, kiedy mamy pęcherzyk żółciowy, właśnie dokonuje tego żółć. Więc bardzo ważne jest picie tego soku selera naciowego, wspomaganie działania wątroby. I tutaj jeszcze chciałem wspomnieć o zatokach przynosowych. Chodzi o to, że w trakcie, kiedy teraz właśnie okres przeziębień, gryp i różnych sytuacji, które powodują jakieś no, stany zapalne i tak dalej, to właśnie sok selera naciowego wspomaga funkcjonowanie tego układu limfatycznego, <clears throat> który ma bezpośredni właśnie wpływ na usuwanie śluzu i to, że o wiele szybciej organizm daje sobie właśnie radę ze stanem zapalnym, czy właśnie z przeziębieniem, z grypą i wzmacnia to funkcjonowanie tego układu odpornościowego. I <clears throat> tutaj właśnie jeszcze chcę wspomnieć, że to jest bardzo ważne, ponieważ normalnie no, jest taka tradycja, idzie się do lekarza, bierze antybiotyki i antybiotyki powodują, że, bo w ogóle ten śluz, to co jest w przypadku przeziębienia, to jest związane z takimi bakteriami, które nazywają się paciorkowcami i właśnie wtedy się one namnażają a one są tutaj zwalczane, jeżeli chodzi o sok selera naciowego, dlatego że w soku selera naciowego znajdują się tak zwane klasterowe sole sodowe i witamina C. Także to dodatkowa kolejna informacja właśnie, dlaczego ten sok selera naciowego warto pić. Oczywiście na czczo po tej procedurze oczyszczania jamy ustnej i no, właściwie początku funkcjonowania w danym dniu.
Czyli jesień, zima, wiosna to praktycznie bez soku z selera nie powinna biec, bo tak, bo to jest rewelacyjny napój, rewelacyjny sok, który zadba o to, żebyśmy nie chorowali, żebyśmy mogli właśnie w zimie dzięki tej niskiej temperaturze się wzmacniać, a nie osłabiać.
Na zdrowie. Dzięki tej niskiej temperaturze.
Tak, bo niska temperatura jest bardzo dobra, bo hartuje nasz organizm. I o to chodzi, że
A, masz na myśli proces hartowania. To
chodzi mi o to, że niska temperatura i zima powoduje, że nasz organizm jest poddany właśnie innym warunkom zewnętrznym i zyskasz dzięki temu odporność. A jeżeli jesteś zaśluzowany, jesteś zaklejony, nie możesz oddychać dobrze, no bo tak działa śluz w oskrzelach, a śluz może być w różnych elementach naszego ciała, w różnych narządach, no to doprowadza to do tego, że potem jakaś wirus, bakteria zainteresuje się tym śluzem i zaczyna się bardzo poważna choroba.
No właśnie. I pijcie sok z selera naciowego.
Właśnie. Więc pijcie sok z selera naciowego, a ja, jak pijecie sok z selera naciowego, tak jak my pijemy, to ja zapraszam jeszcze menu świąteczne, bożonarodzeniowe.
Mhm.
Już było, jest w postach, jest tu na terenie Kępna, dużo osób dostało, ja również rozesłałam WhatsAppem. Chodzi o to, że na święta specjalne są dania przygotowane. Ja napisałam, że jest telefonicznie zamawianie do 15 grudnia. Możecie to zamawiać i później, tylko chodzi o to, że na samą Wigilię, jeżeli ktoś by stricte na ten dzień chciał, no to wtedy troszeczkę wcześniej, żeby to logistycznie wszystko zorganizować. Normalnie te menu funkcjonuje od 2 tygodni, ponad 2 tygodni. Już bardzo dużo osób sobie zamawia, próbuje je, już są zamówienia świąteczne złożone teraz, ponieważ wiadomo, że przed świętami ten czas, ja też muszę odpowiednie produkty, zaopatrzyć się w produkty, żeby to wszystko zrobić, więc jest to menu, które funkcjonuje obecnie i spokojnie będzie dalej i po świętach dostępne, oczywiście na zamówienia, także zapraszam. Wczoraj był testowany bigos, kapusta z fasolą. <clears throat> Oczywiście u nas kapusty się kiszonej nie niszczy, więc było temperaturą, więc były próby, zachwycone były osoby, które już sobie zamówienia składają na święta, właśnie żeby mieć taki bigos, bo lekki, przyjemny jest i zdrowy, bo dzięki temu, że ta kapusta nie jest gotowana kilka godzin czy kilka dni, jak są tradycje w różnych regionach Polski, powoduje, że ta kapusta działa tak, jak powinna, a kiszonki są bezcenne w naszej diecie, powinniśmy codziennie kiszonki jeść.
Temperatura.
Pasztety, no również pasztety i z grzybkiem, z grzybami, z kaparami, z pomidorami i jajecznica z tofu, niektórzy mówią tofucznica, i pasta tak zwana makrelowa. Oczywiście to nie jest z ryby, tylko też z tofu. No, przepyszne dania do chlebków, które my robimy, znacie je, wiecie, o czym mówię, więc to również bardzo wszystkim smakowało. No i wszystkie śledziki w różnych odsłonach, gdzie ten smak tego śledzika w zalewie ze śmietany, z cebulką, z jabłuszkiem, na tym terenie przede wszystkim wszyscy znamy. Ja osobiście bardzo lubię, a tu zamiast śledzia użyte tofu lub seler, ta głowiasta taka. No powiem Wam, że dla nas smaki rewelacyjne, a ta degustacja pokazała, że również dla osób, które przyszły, spróbowały, Również okazuje się, że bardzo im smakuje. Jeden z gości dyskutował tutaj, czy na pewno tam nie ma tego śledzia. Nie ma śledzia, <laughs> zaręczamy, że nie ma śledzia. Jeżeli nawet nazwa związana jest z mięsem albo z rybą, u nas nie ma tych produktów w tym menu świątecznym, bożonarodzeniowym i w żadnym innym, więc spokojnie możecie sobie zamawiać. No i oczywiście słodkości, to tutaj te, którymi wczoraj się raczyliśmy, które próbowaliśmy, czyli tarta, przepyszna tarta z musem z owoców egzotycznych, do tego śmietanka kokosowa morele, druga tarta ze śliwkami i z morwą i czekoladą, no i sztrucla oraz deserki, po prostu no ja już wiem, jaki będę dzisiaj obiad miała, więc <laughs> tak to wygląda, smakuje pysznie, zapraszam Was, zamawiajcie sobie. Na święta warto coś alternatywnego zaproponować rodzinie, samemu spróbować, a ci, którzy się w ten sposób odżywiają, mają mało czasu, bardzo chętnie wspomogę i przygotuję coś pysznego na te Wasze święta rodzinne. Także zapraszam.
Zapraszamy serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia w terenie, kiedy ogłaszamy, że coś robimy. Przyjeżdżajcie, sprawdzajcie, bo naprawdę było warto. Był namiot rozstawiony, było ciepło w namiocie, były odpowiednie dogrzewacze, które nas dogrzewały. Serdecznie pozdrawiamy i jeszcze raz na zdrowie i wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia, pomyślności.
Tak, życzę, ja również życzę Wam wszystkiego najlepszego. Ja już swoje zdrowie wypiłam i zapraszam Was do picia selera. Do widzenia.